Dzień dobry, witam Cię serdecznie w nowym, pięknym, wspaniałym odcinku w ten piękny, jakże cudowny dzień. Lecimy. Cześć! Dzisiaj będzie bardzo ciekawy dzień, z mojej perspektywy na pewno, z tego względu, że dzisiaj będą dwie bardzo ciekawe rzeczy, o których Ci opowiem. Pierwsza rzecz to jest to, że uruchamiam dzisiaj stronę ofertową, stronę sprzedażową, mianowicie startuję jako freelancer. To, o czym ostatnio gadałem, o tych pomysłach, które miałem w głowie, to już zrobiłem pierwszy krok, już mam pierwszą stronę, na razie tylko w jednym języku, ale jakby powolutku, mierzmy siły na zamiary. Idzie. Jest zrobiona. Użyłem do tego landingów, a nie lead pages jak do tej pory, z kilku powodów, ale o tym może kiedy indziej porozmawiamy, o tych różnicach. A druga rzecz bardzo fajna, mianowicie dzisiaj będę pierwszy raz brał udział w podcaście. Będzie robiony ze mną wywiad, co jest czymś, czego bym się nie spodziewał jakiś czas temu. Bardziej myślałem, z kim ja mógłbym zrobić wywiad albo jakby to zrobić, ale że ja będę zaproszony do podcastu, no czuję się zaskoczony i zaszczycony. Jak będzie, no to oczywiście dam znać za chwilkę. A póki co ja jadę jeszcze na stronie swojej poprawić jakieś literówki, żeby wszystko było ładne, czyste, piękne, cudowne, doskonałe. No pięknie. O 10 się zdzwaniamy. Jest 9:17, także ja jeszcze 13 minut spędzam nad poprawą strony, a następnie siadamy do podcastu. I wspaniale. Strona gotowa. Zleć mi stworzenie oprogramowania, co gwarantuję. Dogłębne zrozumienie, doskonałą jakość, kompleksową obsługę, silne i stabilne dostarczanie produktu, małą bezwładność, dużą dynamikę. Czym się zajmuję, jak działam? Wstępna analiza, spotkanie, umowa, tworzenie i dostarczanie, rozbudowa i utrzymanie. Proszę bardzo, zapraszam serdecznie. Link oczywiście w opisie. Pozdrawiam. Tak piękna pogoda, a ja nie jestem na rowerze. Błąd. No ale co zrobię? Może wieczór uda mi się to nadrobić. A teraz natomiast możemy wrócić do naszego tematu o kodzie idealnym, o kodzie doskonałym. Co to jest, po co to jest, jak możemy to rozumieć. Usiądę tylko gdzieś i pogadamy na spokojnie. Chyba że nie usiądę. Usiądę. O, tu bym sobie usiadł i pogadał, ale chyba jest jakieś ubranie, więc pewnie zaklepane, co? No i bardzo dobrze. Jesteśmy nad rzeczką, jest przyjemnie. Możemy sobie w końcu chwilę pogadać O doskonałym kodzie. Bo czym jest doskonały kod i jak możemy go rozumieć? Doskonały kod, coś idealnego, na pewno nie istnieje, ale możemy na to spojrzeć z dwóch ekstremalnie różnych perspektyw. Jedna będzie to perspektywa programisty purysty, który powie, że kod idealny to jest taki, który spełnia wszystkie solidy, kisy, draje, ma doskonale użyte wzorce projektowe, jest czysty i wspaniały. Okej. Druga osoba powie coś być może odwrotnego, że kod doskonały to jest taki, który zarabia pieniądze. Obojętnie jak jest napisany, spełnia swoją najważniejszą rzecz. Zarabia pieniądze, właśnie o to chodzi, to jest cel jego istnienia, jest doskonały. Ale czy tak rzeczywiście jest? No owszem, ale jak to zwykle w życiu bywa, są pewne obszary szarości i czasem lepiej jest być po tej stronie, ok, zróbmy coś, żeby już zarabiało pieniądze, ale czasem musimy być po tej drugiej stronie, czyli okej, zróbmy to w taki sposób, żeby było bardziej utrzymywalne i bardziej elastyczne. I co ważne, świadomy programista powinien umieć podjąć decyzję, w którą stronę musimy balansować w danym konkretnym projekcie, bądź nawet w danym konkretnym zadaniu. Dlaczego? No bo jeżeli robimy szybką akcję marketingową, która ma podziałać miesiąc i potem to wyrzucamy do kosza, albo robimy krótką akcję marketingową po to, żeby tylko sprawdzić, czy dana funkcjonalność spodoba się klientom, albo żeby im pokazać, że tak mniej więcej o to nam chodzi. To wtedy używamy tej opcji rzeczywiście taniej, szybkiej i robimy byle jak, ale żeby to pokazać, żeby to dostarczyć, żeby to spełniło swoją funkcję, bo być może wtedy funkcja tego jest taka, że to ma działać tylko przez chwilę. A czasem, jeżeli rozwijamy projekt dłużej, czyli jeżeli rozwijamy jakiś projekt przez rok, dwa, bądź mamy w perspektywie, że będziemy go rzeczywiście rozwijać długo, to wtedy musimy się przytulić bardziej do tej opcji purystycznej, no ale też niezbyt purystycznej, takiej odpowiedniej, żeby też przeanalizować, że te fragmenty, które będą zmieniane często, bądź tam, gdzie jest ta domena biznesowa ważna dla klienta, to żeby te elementy były bardziej odseparowane, żeby były bardziej odizolowane, żeby były lepiej pokryte testami, miały lepszą architekturę, lepszą strukturę wewnętrzną. Natomiast inne być może możemy zrobić taniej, bo nie jest to aż tak ważne. Musimy oczywiście również zdawać sobie sprawę z tego, że to rozwiązanie jest na początku tanie, ale z czasem robi się coraz bardziej kosztowne.
Natomiast to jest droższe na początku, ale jego utrzymanie w dłuższej perspektywie jest tańsze. W związku z tym to też również jest kalkulacja, bo jeżeli chcemy daną aplikację utrzymywać przez długi czas oraz jeżeli dana funkcjonalność na razie to jest taki szkic, ale my wiemy, że ona będzie zmieniana, to wtedy warto zastanowić się nad tym, jak ją zaprojektować w taki sposób, aby było nam łatwiej tym zarządzać. No i oczywiście w obu sytuacjach, jak zwykle, musimy pamiętać, by nie popaść z patologii w patologię. A skoro już tu jesteś, to mam kilka ogłoszeń. Mianowicie, jeżeli masz zdanie na ten temat, podziel się proszę ze mną w komentarzu. Będę bardzo, bardzo wdzięczny. To jest super miejsce do dyskusji. Co ty sądzisz o czystym kodzie, o kodzie doskonałym? Natomiast jeżeli chcesz wiedzieć więcej w tym temacie, to zapraszam Cię bardzo serdecznie do Szkoły Czystego Kodu na szkołaczystegokodu.pl. Tam będziesz dostawać co tydzień informacje z zakresu czystego kodu. Zapraszam. Także doskonale, dziękuję Ci ślicznie za dzisiaj. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć!